Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać ponownie w Brawl Stars, tylko tym razem będziemy wbijać 12 tysięcy pucharków. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na tym kanale, by być na bieżąco. A my przechodzimy do wbijania 12 tysięcy pucharków. Najpierw tutaj sobie otworzymy skrzynkę. Ok. No niestety nic nie wleciało, tylko 17 monet, 8 punktów do Dynamike'a i 25 do Tary, ok. Jeszcze tutaj mamy napad, ok. Te 12 tysięcy pucharków wbijemy sobie na duo. Ja będę kim tutaj, może Poco zagram. No dobra. Niestety nie będę otwierał na tym odcinku Megaboxa, ponieważ chciałbym go zostawić na tą aktualizację, bo ma być już niedługo właśnie aktualizacja. Za 6 dni dokładnie, tam czy 7. Jest już nowy zadymiarz, który nazywa się Kiełek. Pewnie już o tym wiecie. Nie można go jeszcze zdobyć, ale można go wypróbować. No dobra, tutaj jest Karl, który mnie trochę obija razem z tym Tikiem. No dobra, zobaczymy. Spróbowałbym go, ale... No nie, zabił mnie. Żeby ten Rico uciekał, to może byśmy jeszcze nie wytrzyma 9 sekund. No dobra. 5, 4, 3, 2, 1. Dobra. Nie zrespiłem się, serio? Czemu się nie zrespiłem? Aha, nie wiem. No dobra, ja jeszcze raz zagram. Jeżeli teraz byśmy wygrali, to byśmy chyba wbili, ale nie jestem pewien. No dobra. Tutaj jest skrzynka na start. No dobra. I tu jest kolejna, tu jest B. No nie, uderzyła mnie. Dobra, ja tą skrzynkę spróbuję zdobyć. No dobra. Gdzie jest ta B? Tutaj jest B i ona jest w teamie z Tikiem. Będzie we mnie ten Tik pewnie rzucał, jak to już zresztą to robi.
No, nie dosięgnąłem go. Ja bym go podjechał, tylko tej Bi się trochę boję. Bo jak ta Bi mnie tutaj może załatwić. No właśnie. Ona ma 4 cubes już, a ja mam 2 tylko. No nie, muszę się uleczyć. No dobra. Gene ją załatwił. To jeszcze tylko Tick by został. A tutaj jest... To jest właśnie Tick, dobra. No nie. No nie, o nie, o nie, ała, ała. Ała. Raz, dwa, no nie. To Bi mnie zaraz zabije. No nie, zabiła mnie. Ale widzę, że Gene tutaj sobie jakoś radzi. No dobra. Dobra, i zabił tą Tarę i jest już... Są tylko 3 drużyny w grze. Ten Tick ma aż 9 cubesów, co? Nie, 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 nie leć na mnie, nie leć na mnie. Dobra, ja go uleczę tutaj. Żeby nie padł. O kurde. No nieźle. O nieźle. No dobra. Zabił mnie po raz kolejny. Ten Gene będzie sobie tutaj, myślę, że dawał radę. Dobra, zabił tą Bea. Dobra, i tutaj jest... No nie. Dobra, ja jestem już. Żebyśmy tylko... Dobra, wygraliśmy. I czy mamy wbite te 12 tysięcy pucharków teraz? Dobra, zobaczymy. Dobra. Żetony, monety i... Mamy wbite 12 tysięcy pucharków. Wow. Dla mnie to jest bardzo dużo. Nie wiem jak dla was. Możecie napisać, ile macie pucharków, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Dobra, myślę, że sobie jeszcze tak pogramy jakieś gierki, żeby już mieć pewne 12 tysięcy. No dobra. Kim by tu zagrać? Może skoro tam Bea tak się dobrze sprawdzała, to zagram Bea. No dobra. Okej. Dobra, jestem z panem P. Także myślę, że to będzie dobre połączenie. Zaraz się przekonamy. Zresztą. Tutaj jest Gene. No dobra.
Tutaj ten pan P widzę, że tutaj tą skrzynkę ten zebrał. Dobra, atakuję tą Jessie, ja bym mu pomógł. Tylko muszę tutaj... Okej. Okej, dobra. Tutaj spowolnię tego Karla, tak, go uderzę tutaj i... No nie, nie dosięgnąłem go. Dobra, ale ten pan P... Dobra, dał radę. Czy on poczeka na mnie? Nie, zbierz te cuby. No dobra. Teraz przynajmniej teraz nie stracimy pucharków. Dobra, ten dron nas doprowadzi do przeciwnika najbliższego. Dobra, tutaj jest z Dynamike'iem. No dobra, o nie, tabi, tabi, no dobra. Oj, pokonał mnie ten Dynamike. Tutaj jest pan P. Chowa się w krzaku, tutaj chociaż wyszedł. Na chwilę. Sprawdzić, czy tutaj jest ktoś w tych krzakach. Dobra, mamy wielkie starcie. Ja jestem B, tu jest tutaj mój teammate to pan P. No dobra. Okej. Czy wygramy z tą Jackie? No dobra, zobaczymy. Aj, niechcący się cofnąłem. I dobra, zabiłem i wygraliśmy. Wygraliśmy, dobra. Okej. Teraz już mamy takie pewne wbite te 12 tysięcy. No dobra. To teraz myślę, że zagramy sobie takie już trochę luźniejsze gierki. No dobra. Ja bym zagrał Brokiem. No dobra. Okej. Teraz odcinki będą się trochę rzadziej pojawiać ze względu na ten nasz, tak jakby szkołę tą, co teraz mamy. Nie wiem, czy to tak w ogóle można nazwać to szkołą, bo bardzo dużo zadają. No i ja się z tym praktycznie nie wyrabiam. No ale jakby się właśnie czasami odcinki nie pojawiały tak co 2 dni, to właśnie będę to nadrabiał. Dobra, tu jest ta Pam. No dobra. Okej.
Dobra, i tutaj jest ta Pam z tą Penny. Dobra, ult. Leci, leci, poleciał. Okej. Prawie zabiłem jeden team. Sam. Dobra, i kolejny ult. Aj. Prawie zniszczyłem tą wieżyczkę. Niech ten Frank teraz tutaj się chowa albo ucieka, cokolwiek. No dobra. Jestem za 5 sekund. 4, 3, 2, 1. Jestem. Dobra. Ten Bull ma 11 powerów. Trochę zaszalał. Ja bym chciał tego właśnie Bulla rozwalić. Dobra, trafiłem. Ten Frank mógłby go ogłuszyć. To wtedy byśmy tego Bulla właśnie może zabili. Tu jest kolejny Brock. No dobra. Ja mam ulta. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Jest wielkie starcie. Ja mam 6 cubesów, ale chyba tego nie wygramy, bo może być ciężko. No i dobra. Dobra, ja się tutaj chowam. Dobra, ten Frank idzie tutaj. Ma 3 cubesy kontra Penny, która ma 4. Dobra. Kto wygrał? A, dobra. Oni wygrali, bo tam jeszcze Penny była. No dobra. Okej. Drugie miejsce plus 7. No dobra. Okej. No dobra, to myślę, że to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem na tym kanale, by być na bieżąco. A ja się z Wami żegnam i cześć!